Witamy w kolejnym odcinku programu Enigma, w którym przybliżamy najciekawsze tajemnice, odkrycia i problemy świata nauki. Przełom lat 80. i 90. XX wieku to zmiany geopolityczne w państwach dawnego bloku wschodniego. Wydawać by się mogło, że dla największej agencji wywiadowczej świata CIA nadchodzą dobre czasy. Do tej pory medialnie kojarzone jako główny oponent KGB, biuro musiało sprostać czoła kolejnym, nowym problemom. Wiele z nich przerosło możliwości agencji. Ze względu na informacje dotyczące produkcji broni masowego rażenia, jednym z ważniejszych państw będących w ścisłej czołówce zainteresowania CIA był Iran.
Stany Zjednoczone wielokrotnie próbowały uzyskiwać informacje na temat, jak daleko Teheran posunął się w pracach nad bronią jądrową. Niestety, ze względu na wpadki, praktycznie do dziś nie wiadomo, jak daleko ten program się posunął. Na początku lat 2000 Amerykanie przeprowadzili pewną grę operacyjną pod tytułem Merlin. Chodziło o przekazanie dyplomatom irańskim w Wiedniu fałszywych planów detonatorów jądrowych. Fałszywka polegała na tym, że prawda oczywiście mieszała się z fałszem. Część planów była prawdziwa, natomiast część równań fizycznych, chemicznych była fałszywką. I tutaj do końca nie wiadomo, czy zdradził Rosjanin, który przekazywał plany, a był to były rosyjski, radziecki naukowiec jądrowy, czy też Irańczycy zorientowali się, że plany są fałszywe. Tym niemniej, jak twierdzą eksperci, którzy widzieli później tą fałszywkę, część prawdziwych planów mogła niestety pomóc Irańczykom we własnych pracach jądrowych. Czyli okazało się, że fałszywka jest zbyt dobra. Z operacją Merlin wiąże się także druga wpadka w Iranie. Otóż także w latach 2000 z Langley, czyli centrali wywiadowczej Stanów Zjednoczonych, wyszedł tajemniczy faks do szefa irańskiej siatki agenturalnej, jak się okazało podwójnego agenta, który zawierał prawdziwe dane amerykańskich agentów w Iranie. Pozwoliło to zlikwidować siatkę CIA w tym państwie i jak twierdzą eksperci, CIA na kilka lat oślepło, w związku z czym agencja musiała delegować zadania wywiadowcze na wywiad izraelski, inne wywiady zaprzyjaźnionych państw.
Poranek 11 września 2001 roku zapisał się jako jeden z najbardziej tragicznych momentów w historii XXI wieku. Media na całym świecie informowały o ataku na dwie wieże World Trade Center. Dyskutowano o nowej formie terroryzmu, a także zadawano sobie pytania, czy takiej tragedii można było uniknąć.
11 września jest szczególnym przypadkiem. Można go przyrównać do porażki w Pearl Harbor czy Zatoki Świń akcji. Ma takie samo znaczenie polityczne, można również powiedzieć.
Podstawowe pytanie, które zadają sobie badacze, ale także które zadawały sobie komisje senackie, czy do zamachu mogło nie dojść. Otóż według tych danych, które mamy dziś, mogło nie dojść, dlatego że cząstkowe informacje o przygotowywaniach do zamachu terrorystycznego na terenie Stanów Zjednoczonych były. Nikt nie potrafił zebrać tych informacji w jedną całość i na ich podstawie przedsięwziąć odpowiednich kroków kontrwywiadowczych. Z dzisiejszej perspektywy widać, że największym błędem amerykańskim na podstawie błędnych informacji Centralnej Agencji Wywiadowczej była inwazja na Irak, a nie zajęcie się, jakbyśmy to w cudzysłowie powiedzieli, Afganistanem.
Tu powinniśmy cofnąć się do początku lat 90., kiedy Stany Zjednoczone zaangażowały się w wojnę z Irakiem, całkowicie pomijając inne zagrożenia, między innymi rozrastającą się organizację terrorystyczną Al-Kaidę, mimo faktu, że to ona odpowiadała za pierwszy atak na World Trade Center.
Błąd tolerowania reżimu talibów w Afganistanie, który był postrzegany przez pewien okres czasu w Białym Domu jako reżim możliwy do obłaskawienia przy pomocy bliskiego sojusznika, jakim się jawił wówczas Pakistan. Okazały się te nadzieje złudne. Osama Bin Laden był gościem talibów i nawet po pierwszym ataku na World Trade Center chyba w 1993 roku Amerykanie nie podjęli politycznych odpowiednich działań przeciwko reżimowi talibów, a co za tym idzie, nie podjęto działań operacyjnych ze strony służb specjalnych.
Z tych błędów CIA nie wyciągnęła chyba żadnych wniosków, dlatego że w 2011 roku Senacka Komisja do Spraw Wywiadu postawiła CIA podobne zarzuty. Chodzi o arabską wiosnę. CIA nie przewidziała wydarzeń w ani w Tunezji, ani w Libii. Natomiast największym ciosem w prestiż, z trudem odbudowywany, była zmiana władzy w Egipcie. Senatorowie zarzucili między innymi, że agencja nie potrafi się posługiwać białym wywiadem, to znaczy nie potrafi wyciągać informacji z ogólnie dostępnych źródeł informacji, chociażby takich jak Facebook, na którym skrzykiwali się egipscy powstańcy z placu Tahrira.
Abdul Khan to postać będąca w szczególnym zainteresowaniu CIA. Naukowiec ten swego czasu przyczynił się do jednej z bardzo poważnych wpadek agencji.
W 2004 roku Stany Zjednoczone, czy wywiad Stanów Zjednoczonych w porozumieniu ze służbami pakistańskimi aresztował Abdullah Khana, nazywanego ojcem pakistańskiej bomby atomowej, który w latach 80., 90. i 2000 intensywnie zajmował się odsprzedażą technologii jądrowych do państw Bliskiego Wschodu i Środkowego Wschodu. Między innymi Abdul Khan przekazał podstawowe dane, którymi posługuje się irański program atomowy. Stany Zjednoczone mogły Abdullah Khana aresztować wcześniej i zapobiec przekazywaniu tych informacji. Niestety kierownictwo CIA podjęło błędną decyzję, uznając Abdul Khana rzeczywiście za ojca czarnego rynku broni masowego rażenia. Agencja postanowiła śledzić jego poczynania tak, aby rozpracować czarny rynek broni jądrowej i rakietowej. Natomiast kiedy w 2004 roku podjęto decyzję o jego aresztowaniu, okazało się, że w kilku przypadkach jest zbyt późno. Te technologie przeciekły do Libii, te technologie przeciekły do Egiptu, a przede wszystkim do Iranu.
Jak zwykle w działalności słów, w działalności wywiadu dobrze określa, <laughs> dobrze opisuje nasze życie, naszą pracę, funkcjonowanie. Takie stwierdzenie, które powtarzam, że pracy wywiadu nigdy nic nie jest tym, na co wygląda. Ale jest też drugie określenie, które doskonale oddaje problem. Pracy wywiadu w zasadzie paradoksalnie nie ma porażek. Każdą porażkę trzeba umieć przekuć w sukces. I nie kryje się za tym jakiś głęboki cynizm czy hipokryzja. Prawdę mówiąc, wywiad, który popełnia dwa razy ten sam błąd i ponosi porażkę, to jest rzeczywista porażka. Na każdej operacji, na każdym działaniu się uczymy.
Ja w swoim życiu przez 30 lat prowadzenia różnych działań operacyjnych nigdy nie miałem dwóch takich samych. Każde było inne i każde zadanie trzeba było rozwiązywać odrębnie. W związku z tym oczywiście, że mam na swoim koncie porażki. Każdy, powiedzmy, nieudany werbunek agenta jest porażką, ale z każdego nieudanego werbunku ja wyciągam wnioski, dlaczego on się nie udał. I w podobnej sytuacji staram się go ponownie nie popełniać.
CIA pozostaje jedynym wywiadem globalnym. Zważywszy na zakres operacji, na zakres przekazywanych i uzyskiwanych informacji, ogromny, ogólnoświatowy, może się wydawać, że wpadki następują jedna po drugiej. Tak nie jest. Jest to organizacja skuteczna, udane akcje albo nie są ujawniane, albo są ujawniane po bardzo dużym upływie czasu.
Z redakcją możecie skontaktować się pod adresem enigma@wp.tv. Pozostałe odcinki programu znajdziecie pod adresem enigma.wp.tv.